Witajcie w kuchni, w której każdy przepis jest doskonały i każdy przepis się udaje. Dzisiaj specjalnie dla Was sałatka z mango jest prosta i doskonała. Ta kasza jest doskonała, bo wystarczy ją zalać wrzątkiem. Wody zawsze daję centymetr ponad kaszę. Przykrywam i czekam, aż napęcznieje i się wystudzi. Tutaj mam mój gotowy i wystudzony kuskus. Przekładam go do miski, a towarzyszyć mu będą rozmaite warzywa i owoce. Mango to ten owoc, który jest w tym przepisie najważniejszy. Jak go obierać, już pokazywaliśmy na naszym kanale. Ostatnio też oglądałam genialny przepis Pawła na suflet właśnie z tym owocem. Pokrojone w kosteczkę mango trafia do mojej miski. Teraz podprażę pestki, miks różnych nasion. Teraz pozostałe owoce i warzywa. Awokado kroję w kostkę i miąższ przekładam do miski. Cebulę drobno siekam, również w kosteczkę. Szpinak nieco rozdrabniam. To samo zrobię z pietruszką. Dodaję jeszcze drobno posiekane chili. Dajcie mi też znać w ankiecie, czy lubicie mango. Tak lub nie. Elementem białkowym w tej sałatce będzie czerwona fasola, którą opłukałam na sicie pod bieżącą wodą. Dodam jeszcze moje podprażone pestki. No i teraz przygotujemy dressing, który naprawdę będzie wyjątkowy. Suszone pomidory, one nadadzą takiego słonego smaku. Dodam tutaj jeszcze odrobinę mojej oliwy z zalewy. Jeżeli używacie suszonych pomidorów namoczonych w wodzie, dodajcie tutaj zamiast oliwy wodę w takich samych proporcjach. Rodzynki to kolejna słodycz oprócz mango w tym przepisie. Kolejna rzecz, która sprawi, że całość będzie aksamitna i orzechowa, to łuskany słonecznik. Coś kwaśnego zagwarantuje mi sok z cytryny. No i dla wyrazistości dodam jeszcze octu. Jestem pewna, że wielu z Was wypróbuje ten przepis. Jeżeli tylko to zrobicie, od razu chwalcie się tym na Instagramie, oznaczając nas hashtagiem Kuchni Lidla. Teraz nie pozostało mi nic innego, jak zmiksować wszystkie składniki. Jeżeli sos byłby za gęsty, dodałabym odrobinę więcej oliwy lub wody. Nie zapominajcie też doprawiać, tylko przyprawy sprawiają, że coś naprawdę fantastycznie smakuje. Tutaj klasyka, sól i świeżo mielony pieprz. I znowu całość miksuję.
Mój dressing wykładam na sałatkę. W ostatnim etapie całość wymieszam. Kończąc ten odcinek, przypominam Wam o tym, że w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie 16 przychodzimy do Was z najlepszymi przepisami. I tylko subskrypcja Wam o tym przypomni. Dziękuję. Pa!